Godzina dziewiąta rano. Dzwony ratusza w Elmsworth biją. Ich dźwięk rozchodzi się po kamiennym rynku tego małego miasteczka w Montanie. Marcowe słońce już wzeszło, ale przy krawędziach chodników wciąż leży lód. Miasto budzi się do życia. Jeden czy dwóch sklepikarzy podnosi rolety, ekspresy do kawy zaczynają pracować, a dzwonki klientów w sklepach dźwięczą po raz pierwszy. Ale jeden mężczyzna przyszedł, jak zwykle, wcześniej. Edward Hale, osiemdziesiąt trzy lata. Chudy, zgarbiony staruszek poruszający się z trudem, bez laski. Walcząc z silnym wiatrem, stoi u podnóża schodów ratusza i patrzy w górę. Jakby od lat przychodził tu o tej samej porze i stawał dokładnie w tym samym miejscu. W ręku trzyma kopertę, pożółkłą z upływu lat, z poszarpanymi brzegami. W drugiej ręce czerwoną czapkę. Nie wojskową, ale będącą cichym znakiem wojennej przeszłości. Ta czapka to nie ozdoba, ta koperta to nie tylko petycja. Dziś rano Edward Hale przychodzi po raz trzydziesty. Tego samego dnia z tą samą kopertą. dziesiątego marca. Nowa wersja wniosku o budowę pomnika dla siedmiu towarzyszy broni, których stracił w Wietnamie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Przez trzydzieści lat co roku, bez przerwy. Odrzucana, odrzucana, ignorowana. Ale Ed nigdy się nie poddał. Nigdy nie krzyczał, nie trzymał transparentów, nie organizował marszów, nie pisał w mediach społecznościowych. Po prostu przychodził, składał dokumenty, odbierał odmowę, wracał i przygotowywał tę samą petycję na kolejny rok. I znów przychodził. Dziś jest jednym z tych dni, ale nikt nie wie, że ten dzień będzie inny niż wszystkie. Gdy tylko wszedł do środka ratusza, pierwszą osobą, którą zobaczył, był młody ochroniarz. Tommy Matthews. dwadzieścia dwa lata, nowy mundur, dużo uprawnień, mało ogłady. Pracę dostał trzy miesiące temu. Wcześniej rzucił szkołę, teraz pracuje w urzędzie jako egzekutor zasad. Gdy drzwi się otwierają, Tommy rzuca Edowi ostre spojrzenie. Kurtka stara, czapka wyblakła, buty zdarte. Wygląd od razu zaklasyfikowany jako bezdomny. Nie widzi koperty, nie czyta determinacji z twarzy. Ed próbuje wyprostować plecy, choć ciało go zawodzi, postawa wciąż żołnierska. Dzień dobry, mówi. Przyszedłem złożyć tę petycję do biura planowania. Tommy marszczy brwi, odkłada telefon. Ma pan umówioną wizytę? Ed odpowiada cierpliwie. Nie, ale to coroczne zgłoszenie. Personel na górze mnie zna. Twarz Tomiego twardnieje. To nie schronisko, proszę pana. Bez umówionej wizyty nie można wejść. Proszę opuścić budynek. Ed cofa się o krok. Synu, mówi, nie szukam schronienia. Jestem weteranem. To oficjalne zgłoszenie. Wyciąga z kieszeni legitymację i powoli ją podaje. Ale wtedy się to dzieje. Ręka Tomiego dotyka jego ramienia. Nie mocno, ale na tyle, by go zachwiać. Czapka wypada z palców Eda. Potem karta.
Odbija się od twardej posadzki z echem. Tommy z pogardliwym wyrazem twarzy patrzy na kartę. Teraz każdy może sobie wydrukować taką legitymację. Codziennie ktoś przychodzi i mówi: jestem weteranem. W tym momencie kobieta w poczekalni podnosi wzrok z nad telefonu. Uśmiecha się z ironią. Kiedyś szanowano żołnierzy. Mówi głośno, ale nikogo nie patrzy w oczy. Ed schyla się, powoli, podnosi czapkę. Wkłada kartę do kieszeni. Nic nie mówi. Nie nawiązuje kontaktu wzrokowego. Nie narzeka. Cichy, dumny, spięty, ale nieruchomy. Przy sąsiednim biurku mężczyzna mówi półgłosem. W tym wieku wciąż trzyma się dawnych dni. Pojawiają się chichoty, ale dyskretne. Nikt się nie wychyla. Tommy czeka na sprzeciw. Może na kłótnię, może na krzyk. Ale Ed tylko cicho kiwa głową. Musi pan mieć wizytę, powtarza Tommy, wracając do telefonu. Jest numer, pod który może pan zadzwonić. Wtedy Ed sięga do wewnętrznej kieszeni kurtki. Wyciąga mały, czarny, stary model telefonu komórkowego. Wybiera numer zapamiętany na zawsze. Wzrok wbity w jeden punkt. Mówi sierżant Hale. Mówi spokojnym, ale stanowczym głosem. Poziom czerwony aktywowany. Przywróćcie nazwiska. Tommy nie rozumie. Nikt nie rozumie. Ale wtedy na dachu zaczynają zapalać się światła. Po naciśnięciu klawiszy starego modelu telefonu twarz Eda całkowicie się zmieniła. Nie był już zgorzkniałym starcem. W tej chwili żołnierz w jego wnętrzu przemienił trzydzieści lat cichego oporu w jeden rozkaz. Jego głos był stanowczy, wyraźny. Sierżancie Hale, poziom czerwony aktywny. Przywróć nazwiska. Kiedy słyszysz takie zdanie, masz wrażenie, że to ostatnia scena dramatycznego filmu. Ale to był dopiero początek. Tommy podniósł głowę z nad biurka. Przez chwilę ich spojrzenia się spotkały. Może ton głosu Eda przyprawił młodego mężczyznę o dreszcze. Ale pycha zawsze mówi szybciej. Odwrócił się do innego urzędnika, wzruszył ramionami. Myśli, że nadal jest żołnierzem. I znowu wpatrzył się w telefon. Ale od tego lekceważącego zdania historia w budynku zmieniła kierunek. O godzinie dziesiątej zero siedem czujniki ruchu na dachu ratusza w Elmsworth zostały aktywowane. Najpierw zapaliły się światła. Dwóch strażników, którzy dopiero co zeszli z nocnej zmiany i siedzieli w pokoju monitoringu, jeszcze nie zorientowało się, że ten poranek nie będzie zwyczajny. Myśleli, że światła zapaliły się przez ptaki, ale światła nie gasły. Potem z oddali rozległ się rytmiczny pomruk. Dźwięk silnika, obracające się śmigła, nadciągająca ciemność. Sprawdź kamery, powiedział starszy strażnik. Drugi spojrzał na monitor. Widział pusty lądowisko dla helikopterów. Opuszczone, nieużywane od lat miejsce. A potem cień. Sylwetka powoli wchodząca w kadr. Śmigłowiec Black Hawk. Wylądował cicho, ostrożnie, z perfekcyjną precyzją na dachu budynku. Ekran kamery lekko zadrżał. Boże! Wyszeptał młody strażnik, chwytając za telefon.
Czy to się naprawdę dzieje? Jeszcze nie wiedzieli, co się dzieje, ale ten helikopter, który wylądował na dachu, nie był tylko metalową maszyną. Przywiózł ze sobą ciężar lat, a ci, którzy z niego wysiedli, nie potrzebowali żadnych wyjaśnień. W tym samym czasie, po drugiej stronie miasteczka, pochylona nad mikrofonem w Elmsworth Community Radio była kobieta, Linda Truss, piętnaście dziewięćdziesiąt lat, prowadząca lokalny program historyczny. Od lat opowiadała historię miasteczka, zagubione opowieści i zapomniane losy. Ale tego poranka jej głos był bardziej stonowany niż zwykle. Zanim porozmawiamy o tym, co dziś wydarzyło się w ratuszu, powiedziała do słuchaczy, musicie wiedzieć, kim był Edward Hale. Dla wielu słuchaczy Ed był tylko starszym, cichym mężczyzną. Każdego roku przychodził do ratusza tego samego dnia. Nikt nie wiedział dokładnie dlaczego. Gdy go widzieli, najczęściej po prostu odwracali wzrok. Ale Linda go znała. Bardzo dobrze. Edward Hale był sierżantem łączności w Kajaci podczas wojny w Wietnamie, powiedziała. Szczególnie w czasie oblężenia, które trwało siedemdziesiąt siedem dni w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Był w samym piekle. Ten cichy człowiek był odpowiedzialny za utrzymanie łączności radiowej na granicy życia i śmierci. Życie jego towarzyszy zależało od sygnałów, które wysyłał. Gdy bomby paliły wszystko dookoła, Ed wychodził na zewnątrz pod ostrzałem, by naprawiać kable. Zespół łączności Alfa liczył ośmiu ludzi, powiedziała Linda, a jej głos lekko zadrżał. Do czterdziestego dnia przy życiu pozostał tylko Ed. W pewnym momencie głos Lindy się zmienił. Stał się bardziej osobisty, głębszy. Jednym z tych ośmiu był mój ojciec. Słuchacze wstrzymali oddech. Po raz pierwszy opowiadała tę historię tak bezpośrednio. Mój ojciec, Robert Truss, służył z Edem w tym samym zespole. Po latach Ed przyszedł do mnie i przekazał mojej matce zakrwawiony list od ojca. Ten list to była ostatnia pamiątka po zespole Alfa. A ta petycja, którą Ed nosił przez lata, narodziła się z treści tego listu. Widniało na niej siedem mokrych podpisów żołnierzy, podpisów złożonych we krwi podczas wojny. Dziś ich już nie ma, ale Ed żyje, dla nich. Ten beret to nie jego duma, to jego obowiązek i nadal go wypełnia. Linda zakończyła słowami: czy potrafisz rozpoznać bohatera, gdy nie nosi munduru? Godzina ósma wieczorem. Ochrona nocna właśnie zakończyła obchód w ratuszu Elmsworth. Dwóch pracowników spokojnie monitorowało budynek. Jeden przy recepcji, drugi przed ekranami kamer bezpieczeństwa. Wszystko wyglądało normalnie. Aż do momentu, gdy nagle zapaliły się światła na dachu. Najpierw pojawiło się lekkie zawahanie. Pewnie znowu ptaki je uruchomiły, powiedzieli między sobą. Ale światła nie zgasły. A potem znów dało się słyszeć ten pomruk. Dźwięk wirnika, tym razem bliżej, wyraźniej.
Przełącz na kamery dachowe, powiedział główny ochroniarz. Drugi natychmiast zmienił obraz i nie mógł uwierzyć własnym oczom. Na ekranie kamery pojawił się Black Hawk zbliżający się do lądowiska. Taktyczny helikopter Armii U S A. Jego wirniki przecinały noc niczym ostrze, a lądowanie wyglądało jak spowolniona scena z filmu. Potem dotknął ziemi, bez wstrząsów, bez niepewności. To byli profesjonaliści. Co robimy? Zapytał młody pracownik. Mamy ewakuować budynek? Zanim padła odpowiedź, zadzwonił telefon na biurku. Ten telefon stał tam od lat, ale nigdy nie zadzwonił. Był podłączony tylko do specjalnej linii. Główny ochroniarz podniósł słuchawkę. Ochrona ratusza Elmsworth. Tu generał dywizji Howard Granger, Armia Stanów Zjednoczonych. Odezwał się głos po drugiej stronie. Wyraźny, autorytarny, nieznoszący sprzeciwu ton. Operacja prowadzona na dachu jest zatwierdzona przez Departament Obrony. Wyłączcie wszystkie urządzenia rejestrujące. Zapewnijcie pełny dostęp do budynku. Kod Echo November cztery siedem dwa. Szczęki opadły. Obserwowali wszystko na ekranach. Z helikoptera wysiadło sześć osób. Cztery w mundurach wojskowych. Dwie w ciemnych garniturach, jak agenci federalni. Grupą dowodził jeden człowiek. Wysoki, siwowłosy, idący prosto jak struna. To był generał. W każdym calu. Weszli do budynku. Pokazali identyfikatory ochronie. Dokumenty były autentyczne. Nie było dyskusji, tylko procedura i obowiązek. W ręku generała Grangera były dwie rzeczy. Oficjalny dokument z pieczęcią Departamentu Obrony i zalaminowana kopia splamionego listu. Rozmowa była krótka. Godzina siódma zero zero. Burmistrz i cała rada mają być tutaj. Wszyscy. Czy to jasne? Rozkaz został wydany. Dyskusja zakończona. Do rana pamięć miasteczka miała się zmienić na zawsze. Następnego ranka, godzina szósta czterdzieści pięć. Przed ratuszem zaczęli zbierać się ludzie. Plotki w mieście już się rozeszły. Ci, którzy słyszeli helikopter, nie zmrużyli oka przez całą noc. Policja zabezpieczyła teren taśmą. Ale nawet funkcjonariusze nie wiedzieli dokładnie, co się dzieje. Nie znali źródła rozkazu. Ale rozumieli, że sprawa jest poważna. Punktualnie o siódmej zero zero sala była pełna. Burmistrz Henderson i wszyscy członkowie rady zajęli miejsca. Nikt nie był spokojny. Ich twarze mówiły wszystko. Zaniepokojeni, spięci. Niektórzy nadal nie rozumieli powagi sytuacji. Naprzód sali, na mównicę, wszedł generał Granger. Mundur nieskazitelny. Gwiazdy na ramionach błyszczały. Za nim stał ktoś, Edward Hale, w czerwonym berecie wyprostowany, jakby miał dwadzieścia lat. Sala była cicha. Tylko poranne światło wpadało przez okna. Generał Granger rozpoczął przemowę. Bez wstępów, bez powitań. Twardy ton, rzeczowe słowa. Wczoraj odprawiliście bohatera.
Słowa odbiły się echem po sali. Wszyscy się wzdrygnęli. Edward Hale, ostatni członek zespołu łączności Alfa, który przez siedemdziesiąt siedem dni utrzymywał łączność podczas oblężenia Khe Sanh w Wietnamie. Odznaczony Srebrną Gwiazdą. Ocalił życie dwudziestu trzem amerykańskim żołnierzom. Uniósł list w dłoni. Zalaminowany dokument błyszczał w świetle. Ten list został napisany w ostatnich minutach życia. Autor, szeregowy Robert Trass. Jego prośba była jasna. Niech zespół Alfa nie zostanie zapomniany w naszym rodzinnym mieście. Ten list ma moc prawną na mocy wojskowego paragrafu czternastego minus siedem b. Odczytał imiona. Siedmiu młodych mężczyzn. Żaden nie miał więcej niż dwadzieścia cztery lata. Trzech pochodziło z tego miasta, reszta z okolicznych miejscowości. Pentagon przeanalizował wniosek Hale'a i trzydzieści lat odmów. W tym kraju powstały pomniki dla stu trzydziestu dwóch zespołów z mniejszymi stratami. Ale Alfa została pominięta. Już nie. Położył dokument na stole. Ten dokument został podpisany przez sekretarza obrony. Zezwala na budowę pomnika dla zespołu Alfa na federalnej ziemi. Elmsworth może dołączyć lub stać z boku. Pomnik powstanie. Sala zamarła. Burmistrz Henderson odezwał się drżącym głosem. Panie generale, chyba zaszło nieporozumienie. Granger natychmiast mu przerwał. To wy się mylicie, panie burmistrzu. Wniosek odrzuciliście trzydzieści razy. Wczoraj ochroniarz, który potraktował go niegrzecznie, był z waszego personelu, nie naszego. I na tym skończył. Bez kamer, bez przeprosin. Tylko rozkaz. Potem cisza, a potem oklaski na stojąco od zgromadzonych mieszkańców. To, co wydarzyło się tamtego ranka, odbiło się echem nie tylko w Elmsworth, ale w całym kraju. Choć nie wydano jeszcze oficjalnego oświadczenia, było jasne, że coś się wydarzyło. Ponieważ ktoś z wewnątrz złamał tej nocy drobną zasadę. Młody ochroniarz, Tommy Matthews, ten sam, który pierwszego dnia odrzucił Eda, nagrał lądowanie helikoptera na dachu za pomocą telefonu komórkowego. Nakazano, aby nagranie nie zostało rozpowszechnione. Jednak prawda pozostała w pamięci telefonu. I to nagranie zostało opublikowane rano na TikToku. Pod nim widniało tylko jedno zdanie. Pentagon wylądował w naszym ratuszu. Co się dzieje? dwanaście milionów wyświetleń w ciągu dwudziestu czterech godzin. Historia wybuchła. Nazwisko Eda Hale'a stało się tematem numer jeden w mediach społecznościowych. Ed Hale, Hakim, przywróćcie nazwiska, Siakok, cisi bohaterowie. Ludzie nie tylko udostępniali wideo, zaczęli zadawać pytania. Kim jest ten człowiek? Dlaczego od lat składa petycję? Dlaczego przez trzydzieści lat był odrzucany?
Gazety zaczęły działać. Krajowe kanały wysłały reporterów do miasteczka. C N N, Fox, N P R. Wszyscy byli teraz w Elmsworth. Przeprowadzono wywiady. Ujawniono stare dokumenty. Prawdy opowiedziane przez Lindę Trass w radiu teraz były w głównych wiadomościach. I co najważniejsze, ludzie poczuli wstyd. Francine Miller, pracownica kawiarni, powiedziała dziennikarzom: przez lata przychodził co dziesiątego marca rano po kawę. Zawsze był uprzejmy, ale nigdy nie zastanawialiśmy się, dlaczego przychodził. Myślałam, że to po prostu starszy pan. Okazało się, że to, o co walczył przez całe życie, było tuż przed naszymi oczami. Ten wstyd przerodził się w działanie. Nie tylko w Elmsworth, w całym kraju. Zaledwie kilka dni po tym wydarzeniu, przed skromnym domem Eda Hale'a pojawił się młody mężczyzna. To był Tommy Matthews, ten sam, który pierwszego dnia w ratuszu odrzucił Eda, nie sprawdzając jego tożsamości. Tym razem był w cywilu. W ręku trzymał zamkniętą kopertę. Oczy miał pełne łez. Jego kroki były niepewne, ale zdecydowane. Ed siedział na werandzie na swoim krześle. Jak zawsze rano wciągnął flagę i popijał kawę. Tommy zatrzymał się kilka kroków dalej. Panie Hale, powiedział drżącym głosem, przyniosłem coś dla pana, ale najpierw chciałbym przeprosić. Ed podniósł głowę. Jego wyraz twarzy się nie zmienił. Nie było w nim gniewu ani osądu, tylko ciche oczekiwanie. Tommy kontynuował. Mój ojciec służył na tym samym froncie co pan. Nie w zespole Alfa, ale w jednostce, która przyszła później. Zawsze o panu opowiadał, ale dopóki nie usłyszałem pana nazwiska, nie zorientowałem się, że to o panu mówił. Podał kopertę. Ed ją otworzył. W środku było stare, wyblakłe zdjęcie. Młodzi żołnierze przy sprzęcie radiowym. Jeden z nich wyglądał znajomo. Ed skinął głową. Daniel Matthews, jesteś jego synem? Tommy nie powstrzymał łez. To on mnie przed panem chronił. Gdyby nie pan, nie byłoby mnie tutaj. Ed ostrożnie zamknął kopertę. Przesunął się na krześle i delikatnie stuknął w puste krzesło obok siebie. Usiądź, powiedział tylko. Tego dnia nie zrobiono żadnych zdjęć ani wywiadów. Ale ta rozmowa była silniejsza niż wszystkie wiadomości w mediach społecznościowych, ponieważ ten moment przypomniał, że historia nie jest zapisana tylko w książkach, ale także w sercach ludzi. Tamtej nocy Tommy opublikował na swoim koncie w mediach społecznościowych krótki, ale wymowny wpis. Czasami historia nie istnieje tylko w archiwach. Czasami dzieje się na naszych oczach. I zanim to zauważymy, może być za późno. Wpis szybko stał się wiralem. Dziesiątki tysięcy polubień i tysiące komentarzy. Ja też się spóźniłem. Już nie będę ignorować. Czasami wystarczy podać krzesło. Zaledwie kilka dni po zatwierdzeniu petycji Eda Hale'a rozpoczęto przygotowania do budowy pomnika.
Miejsce zostało wybrane celowo, tuż przed ratuszem Elmsworth, przed tymi drzwiami, przez które Ed przez lata był odprawiany, gdzie ignorowano jego dokumenty. Teraz każdy, kto wchodził do środka, przechodził w cieniu tego pomnika. Kiedy ogłoszono projekt pomnika, ludzie nie mogli powstrzymać łez. Siedem postaci z brązu, młodzi żołnierze, zebrani wokół sprzętu radiowego, jakby próbowali nawiązać łączność. Na ich twarzach zmęczenie, ale też determinacja. Wśród postaci znajdowała się wyraźna luka. Rzeźbiarz celowo pozostawił to puste miejsce. Nie symbolizowało ono nieobecności, lecz żywą pamięć. Kogoś, kto fizycznie tam nie był, ale duchowo jak najbardziej, Eda Hale'a. Tego, który przeżył, nie zapomniał, niósł i opowiadał. Za rzeźbą wyryto zdanie zaczerpnięte z pierwszej petycji. Na granitowym kamieniu wyryto: nie wszyscy wrócili, ale ci, którzy wrócili, mają obowiązek pamiętać o tych, którzy zostali. Pomnik w krótkim czasie stał się miejscem spotkań. Przyjeżdżali nie tylko mieszkańcy Elmsworth, ale ludzie z całego kraju. Niektórzy przynosili stare zdjęcia, inni przyszli tylko, by w ciszy pochylić głowy. Niektórzy zostawiali odznaki jednostki, suche kwiaty, małe flagi, a nawet butelkę whisky z siedmioma kieliszkami. Wszystko po to, by przypomnieć o braterstwie. Dzieci przychodziły w ramach szkolnych wycieczek. Nauczyciele opowiadali historie. Pomnik stał się nie tylko stertą kamieni, lecz także tematem lekcji. Pewnego jesiennego popołudnia młoda kobieta zbliżyła się do pomnika. W rękach trzymała prosty biały wieniec. Ed siedział jak zwykle na swoim miejscu. Po cichu położyła wieniec. Potem odwróciła się i spojrzała na Eda. Mój dziadek o panu mówił. Zanim umarł, powiedziała z oczami pełnymi łez. Opowiadał, że przeżył tamten dzień dzięki panu i pańskiemu połączeniu radiowemu. Dziś jestem tu w jego imieniu. Ed pochylił głowę. W jej głosie jakby usłyszał echo przeszłości. Już nie był sam w swojej misji. Każdy odwiedzający stawał się nosicielem tej historii. Wspomnienia przestawały być ciężarem jednej osoby, stając się społeczną odpowiedzialnością. dziesiątego marca. Rocznica tej niezapomnianej nocy, kiedy wylądował helikopter. Ulice Elmsworth były ciche, ale napięte. Przez cały dzień trwały przygotowania. Wolontariusze rozdawali świece. Chór szkolny ćwiczył. Policja kierowała ruchem. Ale nie była to oficjalna uroczystość. Nie było burmistrza, gubernatora ani wojskowych dostojników na czele. To była uroczystość ludzi. W miarę jak zbliżała się godzina dwudziesta, setki osób zebrały się wokół pomnika. Każdy trzymał świecę. Małe płomienie zaczęły rozbłyskiwać jeden po drugim.
Im ciemniej, tym jaśniej. Ludzie utworzyli wokół siedmiu postaci cichy krąg. Krąg, który wydawał się niepełny, ale znaczeniowo był całością. I wtedy rozległ się dźwięk. Szmer dochodzący z nieba. Ten sam rytmiczny pomruk. Wszyscy unieśli głowy. Na horyzoncie pojawił się śmigłowiec Black Hawk. Ale tym razem nie wylądował. Powoli przeleciał nad pomnikiem. Drzwi były otwarte. Z wnętrza coś zostało zrzucone. Wieniec, zrobiony z czerwonych maków. Unosił się delikatnie w powietrzu i w niemal cudowny sposób spadł dokładnie w centrum pomnika. Tłum zamarł w głębokiej ciszy. Ed zajął swoje zwykłe miejsce. Poprawił czerwoną beretkę. Wstał. Miał osiemdziesiąt trzy lata, ale stał wyprostowany. Podniósł prawą rękę. Oddał salut. Na twarzy nie miał wyrazu. Ale w tamtej chwili wszystko można było z niej wyczytać. Zbliżył się dziennikarz. Nie miał mikrofonu. Zadał tylko jedno pytanie. Panie Hale, czy czuje się pan usprawiedliwiony? Ed milczał. Pomyślał. Potem spojrzał na pomnik i powiedział: Ten pomnik nie został zbudowany dla mnie. On został zbudowany po to, by ci, którzy przyjdą po mnie, nie musieli krzyczeć, żeby ich usłyszano. Tego wieczoru nikt nie klaskał, nikt nie krzyczał, bo najgłośniejszym dźwiękiem była cisza. A w tej ciszy misja Eda stała się wspólnym ciężarem wszystkich.